Tu ma.
Powiedziałeś jeszcze, już powoli zbliżając do końca, że przed tobą tak naprawdę 5-6 lat mocnego boksowania.
No 6 lat bym tak powiedział. Do 38 roku życia, myślę.
Czyli nie będziesz się bawił w gołotę, ale to tak między wierszami. W każdym bądź razie
Raczej, wiesz co, jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy, tak? Bo wiadomo, że różne rzeczy się mogą stać, no. Zależy po pierwsze, ma to parę czynników. Jak się będę prowadził, w jakim będę stanie fizycznym, tak? Jak ciało moje, umysł, głowa. I później w ringu, jak będzie ta reakcja, wiesz, szybkość reakcji, jak będzie reagować. Jak będę zbierał już, że tak powiem, za frajer przychodził z jakimś, że tak powiem, tak zwanym kelnerem czy frajerem wychodził do ringu i będę zbierał po łbie, no to zdejmę rękawice, powiem dziękuję bardzo, chyba mój czas doszedł końca, tak? A dopóki będę miał siłę, pewien refleks, myślenie w tym ringu, będę boksował, no więc tak mówię, że do 38 roku życia, 5-6 lat, ale może to będzie, nie wiem, do 45 roku życia, tak jak tutaj widzieliśmy, tak jak ci mówiłem wcześniej o Hopkinsie, tak, 48-latek i przygotował się do walki fenomenalnie moim zdaniem, ej. Moim zdaniem robi wielkie wrażenie, tak jak i Foreman, który w wieku 45 lat jeszcze zdobył mistrza świata, tak? Więc wiesz, są zawodnicy tacy klasowi, topowi, którzy, no zdaje mi się, że dbali o siebie na pewno. Jak trenowali, nie nadużywali pewnych rzeczy. I dlatego tak mogli długo boksować, no.
no, przewidujesz, prędzej czy później przejdziesz do tej ciężkiej?
Myślę, że tak, no. Prędzej czy później tak. Spróbuję tam kilka razy. Zobaczę, jak z tymi wielkoludami, raczej z tymi, wiesz, końmi, tak? Bo to są konie niektórzy naprawdę wielcy i niewygodni i silni bardzo. Więc zobaczymy, no. Ja też nie grzeszę siłą, więc fajnie było się pójść sprawdzić.
A wiesz, jak to zrobić, żeby nie stracić tej szybkości z tej kategorii, czy to...
Wiesz co? Tak. Nabić się w pewnym sensie mięśniami, a nie tłuszczem, nie samarą, żeby tu nie było więcej niż tu, tak? Żeby nogi, dupa nie była szersza niż barki, więc zrobić pewną siłę, pewną masę mięśniową, no i gdzieś tam trenować, próbować, tak? Ja pewną dynamikę mam, więc to nie jest tak, że ja bym stracił pewnie tą dynamikę, bo jeśli trenowałem ważąc 98 kilo i gdzieś tam ta dynamika była, tylko wiadomo, kondycja nie była taka za bardzo, no to zdaje mi się, że kiedy przerobię to w mięśnia i będę te 98 albo 100 kilo ważył w mięśniach, będzie też dobrze, i tylko że z wydolnością, no wiadomo, będzie trzeba dużo pracować nad wydolnością.
No to ze swojej strony życzę jak najszybciej poznania przeciwnika, dobrej walki i oczywiście i zrobienia porządku w końcu w ciężkiej, bo któryś Polak w końcu musi zostać tym mistrzem świata.
Nie, dziękuję. Oczywiście zwycięskiej, tak? Oczywiście zwycięskiej. Musi, dokładnie, dokładnie.
Dzięki wielkie.